Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki, filmik na niedzielę, seria dzienna, piłka nożna, zapraszam wszystkich do oglądania. Z bombeczek mamy austriacki Wolfsberger na dwójeczce za 4,80 przeciwko Lask Linz. Niedzielne kursy powyżej 2,0, Osasuna wygrywa z Valladolid za 2,05 i Chojniczanka z Odrą 2,35. Z remisików Auxerre Ajaccio 3,15, Union Berlin z Mönchengladbach 3,55 i Châtellerault z Antwerpią 3,65. Kuponik królewski to Stade Rennes po całości, Chojniczanka z podpórką i Raków Częstochowa z podpórką 1305 do wyjęcia z kuponu królewskiego na niedzielę. Liga Typera to mecz Lechii ze Stalą. Odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny 15. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Kolejna aktualizacja we wtorkowym filmie statystycznym. Ja zapraszam serdecznie do grupek VIP-owskich. Filmik o tych grupkach jest dostępny na kanale, a odnośnik do tego filmu pojawia się na górze ekranu. Wystarczy w niego kliknąć, a przeniesie Was do odpowiedniego filmu. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sportpredictions.pl, @gmail.com. Możecie również wspierać kanał. Dla wspierających specjalne filmy z upgrade'owanymi kuponami do różnych serii filmowych. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Oczywiście następna aktualizacja po wtorkowym filmie statystycznym z podliczeniem obecnego tygodnia. Ja dziękuję bardzo Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.